W ludzkiej duszy istnieje pierwotny ból, głęboka, uporczywa tęsknota za ocaleniem. Rodzimy się w świecie chaosu i niepewności i od pierwszego oddechu jesteśmy uczeni szukać Zbawiciela. Rodzica, nauczyciela, przywódcy, Boga. Ta nadzieja, tak głęboko zakorzeniona w naszym duchowym DNA, jest głównym zamkiem w drzwiach twojego więzienia. To najbardziej wyrafinowany mechanizm kontroli, jaki kiedykolwiek wymyślono. Witaj w pułapce Zbawiciela. Architektura tego planetarnego więzienia opiera się na jednej prostej zasadzie. Przekonaj więźniów, że są bezradni, a nigdy nawet nie spróbują sprawdzić murów. System przedstawia ci problemy o tak oszałamiającej skali. Wojna, cierpienie, kosmiczna niesprawiedliwość, że sama myśl o ich rozwiązaniu wydaje się absurdalna. A potem oferuje ci układ. Układ ten występuje w trzech głównych smakach, zaprojektowanych tak, by przemówić do każdego typu więźnia. Po pierwsze, Zbawiciel religijny, powracający Mesjasz, ostateczny prorok, sprawiedliwy Bóg, który zstąpi z niebios, by porazić niegodziwców i nagrodzić wiernych. Wszystko, co musisz zrobić, to wierzyć, być posłusznym i czekać. W tej transakcji wymieniasz swoją wrodzoną duchową władzę na bilet do przyszłego raju. Następnie przychodzi Zbawiciel polityczny, charyzmatyczny przywódca, rewolucyjny ruch, tajny plan, który oczyści system z korupcji. Obiecują sprawiedliwość, równość i porządek. W zamian proszą tylko o twój głos, twoją lojalność, twoją wiarę i twoją gotowość do walki z ich wrogami. W tej transakcji oddajesz na zewnątrz swoją obywatelską moc i osobistą odpowiedzialność za tworzenie lepszego świata. A dla współczesnego więźnia istnieje najbardziej uwodzicielska pułapka ze wszystkich – Zbawiciel kosmiczny. Życzliwi Plejadanie, galaktyczna federacja, oświecone istoty, które czuwają nad nami z daleka, czekając na odpowiedni moment do interwencji. Wylądują swoimi statkami, podzielą się zaawansowaną technologią i wprowadzą nas w wyższą świadomość. Wszystko, co musimy zrobić, to podnieść nasze wibracje i czekać na ich przybycie. To wersja New Age najstarszego kłamstwa. Czy widzisz wzorzec? Postacie się zmieniają, kostiumy są inne, ale scenariusz pozostaje identyczny. Obietnica jest zawsze w przyszłości. Ceną jest zawsze twoja moc w teraźniejszości. Akt czekania na Zbawiciela jest tym, co cię paraliżuje. Twoja nadzieja jest twoim łańcuchem. Architekci tego więzienia doskonale rozumieją ludzką psychologię. Wiedzą, że istota, która wierzy, że zbawienie jest zewnętrzne, nigdy nie będzie rozwijać swojej wewnętrznej mocy. Po co uczyć się rozpalać ogień, jeśli obiecano ci, że słońce przyjdzie cię ogrzać? Po co uczyć się nawigować w ciemności, jeśli obiecano ci, że przyjdzie przewodnik, by cię poprowadzić? Ciągły stan oczekiwania jest duchowym znieczuleniem.
Znieczula cię na ból twojej obecnej kondycji. Sprawia, że odświeżasz wiadomości, skanujesz niebo, rozszyfrowujesz przepowiednie, na zawsze szukając na zewnątrz siebie znaku, że twoje ocalenie jest bliskie. Ten stan czekania nie jest preludium do wolności, jest samą esencją uwięzienia. Każda uncja energii, którą poświęcasz na nadzieję na Zbawiciela, jest energią, której nie poświęcasz na stawanie się nim. Każda modlitwa o interwencję to chwila, w której nie interweniujesz we własnym życiu. Jesteś królem, którego przekonano, że jest żebrakiem, błagającym o okruchy u bram pałacu, który prawnie do niego należy. To jest wielki sekret, którego nie chcą, żebyś odkrył. To więzienie nie ma strażników. Jest to dobrowolny system, podtrzymywany przez wiarę samych więźniów. Jego mury są zrobione z twojej nadziei. Jego kraty są wykute z twojego poczucia bezsilności. Teraz dochodzimy do części, której nigdy nie chcieli, żebyś usłyszał. Części, która przekształca cały ten ponury scenariusz w najbardziej wzmacniającą prawdę, jaką kiedykolwiek napotkasz. Jesteś gotów na dobrą wiadomość? Dobra wiadomość jest taka. Nikt nie przyjdzie. Nie ma Mesjasza powracającego na chmurze. Nie ma polityka z tajnym planem naprawy świata. Nie ma życzliwych gwiezdnych istot czekających, by wylądować na trawniku Białego Domu. Nikt nie przyjdzie cię uratować. Niech to do ciebie dotrze. Poczuj grozę tego stwierdzenia. Krzyk sieroty w twojej duszy, ta część ciebie, która czekała całe życie, właśnie dowiedziała się, że czeka na próżno. Poczuj zimny lęk absolutnego opuszczenia. To uczucie, ta groza, jest pierwszym momentem twojej prawdziwej wolności. Bo jeśli nikt nie przyjdzie cię uratować, implikacje są oszałamiające. Jeśli nikt nie przyjdzie, to odpowiedzialność leży całkowicie po twojej stronie. Jeśli odpowiedzialność jest twoja, to moc również musi być twoja. Jeśli moc była twoja przez cały czas, to nigdy nie byłeś naprawdę bezradny. Zamknięte drzwi były iluzją. Wysokie mury były projekcją. Byłeś Bogiem udającym niewolnika, czekającym na innego Boga, który przyjdzie i cię uwolni. Cała gra była szaradą, by powstrzymać cię przed uświadomieniem sobie mocy, którą zawsze posiadałeś. To jest deklaracja suwerenności. To moment, w którym przestajesz patrzeć w niebo i zaczynasz patrzeć w lustro. To moment, w którym wycofujesz swoją energię od wszystkich zewnętrznych zbawicieli i odzyskujesz ją jako własną. Suwerenność nie jest darem nadanym przez zewnętrzną władzę. Jest rozpoznaniem twojej własnej, wewnętrznej natury. Jesteś fraktalem twórczego źródła. Nie potrzebujesz kapłana, by połączyć się z boskością. Jesteś boskością doświadczającą samej siebie. Nie potrzebujesz przywódcy, by stworzyć porządek. Jesteś porządkującą zasadą swojej własnej rzeczywistości.
Nie potrzebujesz obcego, by rozwinąć swoją świadomość. Jesteś samą świadomością, w podróży samopoznania. Dlatego to dobra wiadomość. To najlepsza możliwa wiadomość. Twoje życie nie jest poczekalnią, jest warsztatem, a narzędzia były w twoich rękach przez cały czas. Przestań modlić się o deszcz. Naucz się kopać studnie. Przestań czekać na światło. Stań się płomieniem. Przestań szukać bohatera. Spójrz na swoje własne dwie ręce. Praca polega na demontażu programu Zbawiciela w twoim własnym umyśle. Polega na zidentyfikowaniu każdego przekonania, które umieszcza moc i autorytet na zewnątrz ciebie i systematycznym spalaniu go w ogniu twojej świadomości. To przerażająca praca. Oznacza, że nie masz kogo winić. Żaden skorumpowany polityk, żadna demoniczna istota, żaden kosmiczny spisek nie jest ostatecznie odpowiedzialny za twój stan bycia. Ty jesteś. Ta radykalna odpowiedzialność jest ceną prawdziwej wolności. Kiedy w pełni to zaakceptujesz, świat się zmienia. Nie postrzegasz już problemów jako przeszkód nie do pokonania. Widzisz je jako kreatywne możliwości. Nie jesteś już ofiarą okoliczności. Jesteś twórczą siłą, która je kształtuje. To jest przejście od petenta do stwórcy. To alchemiczna transmutacja duszy z ołowianej nadziei w złote sprawstwo. Jesteś tym, na kogo czekałeś. To jest sekret, który burzy cały system więzienny. Ludzie, ruchy, zmiany, które chcesz zobaczyć w świecie, nie zostaną dostarczone z wysoka. Zostaną zbudowane. Przez ciebie. Przez ludzi takich jak ty, którzy obudzili się ze snu o ratunku i postanowili sami stać się ratownikami. To nie jest wezwanie do arogancji. To wezwanie do głębokiej odpowiedzialności. By ucieleśnić współczucie Buddy, odwagę wojownika, mądrość mędrca, na którego przybycie miałeś nadzieję. Musisz stać się swoim własnym zbawicielem. Nie dlatego, że jesteś wyjątkowy, ale dlatego, że taki jest projekt suwerennej istoty. Więc niech zachowają swoje obietnice złotej przyszłości. Ty jesteś tutaj, by budować złotą teraźniejszość. Niech skanują niebo w poszukiwaniu zbawicieli. Ty spojrzysz na ziemię i zasadzisz ogród. Poszukiwania się skończyły. Czekanie dobiegło końca. Weź swoje narzędzia. Ratunek zaczyna się teraz. A ty jesteś tym, który prowadzi natarcie. Do zobaczenia.